Udało się?
No nie! No strzelajcie do mnie, no strzelajcie, no strzelaj, strzelaj!
No nie.
Uff. <laughs> Dobrze.
Ubierz się ładnie. Bardzo ślicznie.
Zawsze jestem piękny i ładny.
Zwłaszcza w masce.
Tak.
Siódma trzydzieści. Kto tnie, ty czy ja?
Co będzie w praniu?
Zobacz. Co mnie tego... Gdzie nas zrespiło? Czemu od strony lotniska?
He?
Chyba coś źle kliknąłem.
Właśnie tak coś czuję, że coś źle kliknąłeś. I restart. Restart motherfucker.
Żeby trzeba zginąć.
Dobra, to, to wracam, wracam do kosadki.
Albo...
<laughs> Odpalę jeszcze raz.
Twój prezes rezygnuje, szmat.
Właściwie widzę. Boże, myślałem, że będzie normalny napad, a nie. Wychodzimy znów.
No dobra, jeszcze się nic nie stało.
Właśnie się stało, no. No zobaczmy. Tunel, tunel, kosatka, kosatka. Wszystko się zgadza. Ukryć broń?
A po chuj.
No właśnie.
No ubierz się, kurwa.
<laughs> To ubrałem się, nie widzisz?
No jesteś nago w skórze.
W lateksie po pierwsze, nie w skórze. Jakbym był w skórze, to bym nad nim płynąć, bym się utopił w tym.
O, teraz lepiej.
No. Od razu lepiej. A nie. No tnij to szybciej.
Zamknij kuciapkę.
Ja żebym skończył dawno ciąć.
A no, skończyłbyś. Ze sobą chyba.
Też.
Co mi za śledź tu pływa swoją płetwą?
To tylko ja. Otwieraj!
<clears throat> No, takie rzeczy wymagają czasu. Przestań bić wodę.
Muszę bić wodę.
Boże, pierwszy raz powiedziałem nie bij powietrza, tylko bij, przestań bić wodę. Chociaż było lepsze wtedy, jak ja samolotem na plaży, ty łodzią policyjną na lądzie złapał samolot.
Oj tam szczegół. Pustka w zdaniu.
Dlaczego on jęczał, zanim ty jeszcze strzał oddałeś?
Co?
Czemu tak sądzisz?
Pomożesz mi, żeby nie było wtopy?
Zobaczę. Którego bierzemy?
<clears throat> Co?
Biorę, biorę, biorę białego.
Dobra, trzy, dwa, jeden. O proszę. Możesz skolbować typa, a ja idę na biuro.
Dobrze. A wiemy, gdzie jest złoto?
Kiedyś wiedziałem.
Ci, ta!
Wiesz co, Michael, którego ten?
Powiedział.
Ja nie pamiętam, którego ty, jak, gdzie, gdzie go trzeba było zabić, żeby nie było przypału.
Zostaw go.
Nie tego, tamtego przy bramie.
Nie, dobra, chciałem kamerę zniszczyć, już nie trzeba. Dobra, mapy się nie znamy, tak? Bo to ty idź na górę, ja się zajmę tym przy bramie. Już nie, nieważne, nie trzeba.
O! Tamtego, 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 no. Ale no w sumie już nie trzeba.
Profilaktycznie. Uwielbiam ten dźwięk. Miał być delikatnie, z miłością, a nie.
No to ołowica potyliczna to jest oznaka romantyzmu.
Okej, okej.
Dobra, tyle nam... O, mało, mało. Sprawdźmy tą piwnicę.
Dobra.
Najpierw.
E, <laughs> czy ja się... Właśnie tak się zastanawiałem, czy ja się wyrąbałem.
Ty się zrąbałeś.
To...
Hakuję palucha.
To... Tylko nie zjedz.
Będą dwa, bo to jest trudny poziom.
To ostatnie dwa paluchy w tym sezonie. Paluchuj tam.
Już grzebalec sklonowany.
Się słyszy niestety. O.
No to bierz tamto. Znajdź sobie złoto.
To już biorę. Już klikam.
Teraz trzeba błądzić po omacku.
O, o. Dobra, bier. Bier to złoto.
No i dobra. Wszyscy pełni.
Dzieci nie są pełne.
Dobra, ty już nie idź za mną. Ty idź tam
Dobrze.
do bramy, a potem się nie znamy.
Dobrze. Dobrze.
Ach, wreszcie coś innego niż tequila albo obligacje.
Tequila la la. La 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 la. La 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 la.
No już.
Li la la li la la. Druga poprawka. <laughs>
When we looked at the security feed, remember we saw a keypad in the office? Worth looking at. Oi, you will have trouble sneaking out with this necklace. It is visible from space, I think.
Dobra, dajesz, dajesz, dajesz.
Bad news. They have sealed the drainage pipe. You will need to look for another way out of there.
No biegnij do nich, biegnij.
Nie! Wrak!
Jest. Kurde.
Wrak leciał już robił salto w naszym kierunku.
Kurde, nie patrzyłem akurat. No może pan biegać?
Kastetem.
Za pierwszym na cicho. Można? Można.
Tak. Wreszcie na odwrót, zawsze to u mnie była chujnia, a u ciebie szło okej.
Trzeba było odczarować, no.
Akurat ten bug z kartą to już był poza naszą kontrolą.
No. Domyślałem się, kto mógł być, ale nie, nie dał nam rady sprawdzić. I do wody.
Attack boats in the water. Be careful.
Zrobiłem salto bez rączek.
Załóż oddycharkę, hehe.
<laughs> Nie, już nie muszę.
Warning! Looks like Mister Rubio is getting back in his helicopter, just like last time.
Jaki warning? Już dopłynęliśmy.
Like.
<laughs> Like. Roaming.
No one left behind. Full marks, Capitan.
Ech, i pewnie znowu złoto.
Ja mam, ja mam butla, to mi się koszulka zbagowała.
Okej. O, u mnie ty po prostu masz butlę z, z tym kabelkiem całym.
Platyna szma.
Ojeju. Nie podniecaj się, bo ci tak zostanie. Patrz. Prawie dziewięć.
W sumie na, na szeregu to było osiem, trzydzieści osiem.
Tak lepiej?
O, o, od razu lepiej. Według jest szóstego zera.
Mi wbił level. <laughs> Cześć.
Kanalia.
O proszę, jacy dwaj zawodowcy.
Tak.
A, a pamiętasz, jakbyśmy palili, sa, palili papierosy w aucie z ulicy pod kopalnią? Teraz proszę.
Pewien. To.